Witajcie drodzy moi widzowie, dzisiaj wam pokażę w moim odcinku fajną, przepyszną sałatkę zrobioną z ogórkiem i z pomidorem. O, teraz ja biorę. Teraz sobie zrobiłem na śniadanie fajną sałatkę z ogórkiem i z pomidorem. O, tu mamy taką sałatkę z ogórkiem i z pomidorem. O, jest przepyszna, bardzo smaczna, dużo witamin. Teraz się można fajnie odżywiać. Bardzo jest pychota. Do tego sobie biorę bułeczkę. O. I wszystko gra. O. Z pomidorkiem fajnie przyprawione. O. Smaczna. Taka fajna sałatka z ogórkiem i z, i z pomidorem. Smaczne, fajne. Tutaj jest dużo fajnych. No, cebulka jest, o. Teraz o, tutaj ogórka. O. Na śniadanie tylko można sobie takie coś zjeść. No. Pokroisz, posiekasz i wszystko jest. No. Takie na śniadanko można sobie zjeść, takie jak z ogórkiem, z pomidorkiem. Można sobie zrobić takie ogórek z taką sałatką, z pomidorem. Nawet można sobie do tego dać i sałaty. No, czy tam szczypiorku jakiegoś. A ja sobie właśnie tego dodałem właśnie ogórka i pomidora i na śniadanko bułką sobie zajadam, jem. Do tego kawka, ciasteczko sobie jem do kawki i wszystko gra. No, od Jareczka fajna kawka. La. I tyle, no. Także mówię, no. Teraz się trzeba zdrowo odżywiać. Fajnie zdrowo odżywiać, bo teraz jest coraz zimniej, no. A to właśnie te pomidory, ogórki mają dużo właśnie witamin. No.
No, także mówię, no. Na śniadanko można sobie tylko takie coś zjeść. Takie o, właśnie takie o. Ogórka z pomidorkiem fajnie skosztować. Ja sobie troszkę skosztowałem. Teraz sobie zostawiłem na później, bo mam właśnie tyle jeszcze, bo to tego właśnie dużo zrobiłem. I teraz sobie będę popijał kaweczkę. No. No. Także mówię, warto sobie takie coś zrobić. Ktoś by chciał takie coś zrobić, ja wam mogę coś podpowiedzieć, coś tam mogę zawsze coś doradzić. No. Bo to wystarczy, wystarczy, trzeba chęci. No. No, bo to bardzo smaczne. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.